Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym omówić, w jaki sposób możemy przypisać magazyn dla konkretnego produktu, surowca czy dla całych grup typów. W tym celu należy skorzystać z dwóch opcji, które mamy dostępne w Mozarcie, a mianowicie, jeżeli chcielibyśmy określić magazyn dla całej grupy, korzystamy z opcji konfiguracji. Program, systemowe, konfiguracja. Następnie tutaj przechodzimy do zakładki magazyny i tutaj mamy możliwość dopisania magazynu dla surowców, półproduktów, produktów, braków, odpadów oraz magazyn wejściowy. I tutaj należy zwrócić uwagę, że lista magazynów będzie bezpośrednio eksportowana z naszego systemu magazynowego, więc magazyny dodajemy i modyfikujemy w systemie magazynowym, z którego korzystamy. Natomiast tu w Mozarcie będą one możliwe do wyboru i do zmiany, zależnie od tego, jak zdefiniujemy je w systemie magazynowym. Tutaj mamy opcję wybrania magazynu głównego bądź pomocniczego i możemy sobie tutaj takie magazyny dopisywać. Natomiast w sytuacji, gdy chcielibyśmy, by każdy produkt czy każdy pojedynczy składnik, który posiadamy, był przypisany do konkretnego magazynu, możemy to również zdefiniować i podać w parametrach składnika. W tym celu wchodzimy na ekran składników. Następnie wybieramy sobie pozycję, którą chcielibyśmy dopisać. Wystarczy podwójnie kliknąć myszką na wybranym składniku bądź skorzystać z opcji Popraw i pojawi nam się okno z poprawianiem danych składnika. I tutaj mamy wszystkie podstawowe informacje dotyczące naszego składnika. Natomiast miejsce, w którym możemy dopisać magazyn, mieści się w zakładce dodatkowe. I tutaj będziemy mogli określić magazyn dla tego konkretnego produktu. W tej sytuacji również mamy do wyboru dwa magazyny, które są zdefiniowane w naszym systemie magazynowym i tutaj możemy wybrać któryś z nich.
Tu możemy również wskazać taką informację jak magazyn pośredni. Taki magazyn przeładunkowy, jeżeli chcielibyśmy i korzystamy z takiej opcji, możemy sobie również taki magazyn tutaj wskazać. Oczywiście przypominam, że magazyny dodajemy w systemie magazynowym, a w naszym Mozarcie aktualizują się te listy automatycznie i wtedy możemy sobie tutaj wybierać z listy konkretny magazyn, który chcemy wskazać. Więc w naszej opcji dodatkowych możemy sobie wskazać magazyn dla konkretnego produktu. Oczywiście za każdym razem, gdy chcemy sobie poprawić ten magazyn, wystarczy wejść ponownie w poprawianie danych składnika i jest to zawsze za każdym razem edytowalna pozycja. Należy tylko pamiętać, by przy każdej zmianie zapisywać. Oczywiście jeszcze opcją, w której możemy wybrać magazyn, jest na pewno opcja, którą już również raz wskazywałam na naszym kanale, a mianowicie w momencie, gdy chcemy wskazać magazyn dla wyrobu gotowego podczas produkcji produkcji w efekcie zakończenia zaraportowania zlecenia produkcyjnego. W tym celu korzystamy z menu podręcznego prawym przyciskiem myszy i tutaj również mamy opcję wyboru magazynów i jeżeli z niego skorzystamy, to tutaj możemy wskazać magazyn RW, magazyn PW dla tych konkretnych pozycji. I tutaj możemy sobie wskazać je również poniżej, możemy ustawić dla wielu. I w tym miejscu również możemy sobie takie magazyny wybierać. Automatycznie będą one, jeżeli nie wskażemy takich magazynów rozchodowych czy przychodowych, będą ustawione jako brak. Pokrótce w tych trzech miejscach możemy te magazyny wybierać. Tak pokrótce możemy sobie definiować magazyny w Mozarcie. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.